Jak biegać, żeby nie mieć kontuzji? W czym tkwi sekret, że ja biegam już siedemnaście lat i nigdy nie miałem kontuzji? Cześć, nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania, a Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team. Biegam siedemnaście lat i nigdy nie miałem kontuzji. Jak to jest możliwe? I to nie jest tak, że e, ja robię mało kilometrów, no bo żeby nabiegać te trzydzieści jeden dwadzieścia dwa na dychę, e, czy godzina dziewięć w półmaratonie, no to trzeba było czasem trochę pobiegać. E, zdarzały się takie tygodnie, że po nawet po sto osiemdziesiąt kilometrów i dwieście kilometrów tygodniowo biegałem. I to nie jest też tak, że e, biegam tylko na palcach albo tylko na pięcie, bo biegam i tak, i tak, bez użycia pięty, mówiąc tak już w skrócie. E, biegam przy prędkościach trzy trzydzieści i szybciej, więc te wszystkie rozbiegania, czy spokojniejsze drugie zakresy, to biegam całą stopą. To nie jest też tak, że biegam tylko po miękkim albo tylko po asfalcie, bo biegam i po asfalcie, i po trenerze, terenie górskim, i po bieżni, i po miękkim, ale ostatnio większość moich kilometrów pokonuję na asfalcie. To nie jest też tak, że biegam tylko w butach treningowych czy w butach startowych, bo biegam i w takich butach, i w takich. W dzisiejszym filmie przedstawię Tobie chyba z dwanaście punktów, w których mówię, jak biegać, żeby nie mieć kontuzji, co robić i też na koniec filmu albo w połowie, nie wiem, zobaczymy kiedy, powiem, jaki jest mój sekret, że ja nigdy nie miałem kontuzji. Pierwsza rzecz, jak biegać, żeby nie mieć kontuzji. Chodzenie do fizjoterapeutów, osteopatów na masaż profilaktycznie, zanim pojawi się kontuzja, bo to, że już Ciebie boli, to już jest za późno, jak Ty chodzisz. Trzeba chodzić regularnie, tak jak regularnie myjesz swoje auto, tak jak regularnie posyłasz dzieci do, no teraz nie, nie posyłasz dzieci do szkoły, posyłasz na lekcje online, tak jak regularnie jesz, tak jak regularnie wykonujesz trening, tak regularnie powinieneś zadbać o tą regenerację, o tą profilaktykę, żeby już wiedzieć wcześniej, na czym się skupić, gdzie coś może się pojawić, kontuzja, bo potem możesz być przez to wyłączony na miesiące, a nawet na rok z biegania właśnie przez ten brak profilaktyki. No i oczywiście będzie się to później wiązało z dużymi kosztami Twojej rehabilitacji, czy Twojego powrotu do zdrowia, czy odwołanym biegu, w którym nie będziesz mógł biec.
No właśnie, jak biegać bez, bez kontuzji? Większość pacjentów w moim gabinecie ma pewne objawy w postaci pewnych napięć mięśniowych. Każdy ma inne napięcia mięśniowe w różnych okolicach ciała. I najważniejsze jest to, żeby zdiagnozować wszystkie te napięcia, zanim kontuzja się pojawi, ponieważ wszystkie dolegliwości bólowe są spowodowane przede wszystkim napięciami w obrębie kręgosłupa, pośladków, mięśni czworogłowych i innych okolic, które można wcześniej zdiagnozować, aby zastosować prewencję pewnych kontuzji bólu kręgosłupa, bólu kolana, bólu stawu biodrowego czy obręczy barkowej.
Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia w gabinecie.
No ale dobra, ktoś powie, ja już chodzę do fizjoterapeuty. No to jak chodzisz do fizjoterapeuty, to rób w stu procentach to, co on mówi, to, co on każe, te ćwiczenia, czy jakieś tam inne zabiegi, czy coś zmień, a nie, że ty jeszcze szukasz porad na forum, na Facebooku, bo ktoś mówi, że go boli tu, czy tam co robić, co wy mieliście. Bo wtedy raz, nie jesteś w stu procentach pewny, co przynosi tobie efekt, jeżeli jest jakaś terapia. Często tej efekty tej terapii będą długofalowe, ma jakiś ona zamierzony efekt, no to ty wtedy potem nie wiesz, co przynosi efekt, czy nie przynosi i tak dalej. No i kolejna rzecz, no to robisz wtedy miszmasz w procesie regeneracyjnym, w procesie regeneracji twoich tkanek, adaptacji, zmian, yy, regeneracji więzadeł, mięśni, ścięgien. Robisz wtedy miszmasz, dokładając różne inne rzeczy. No i kolejna, trzecia nadrzędna sprawa, no to to, że komuś, komuś pomogło, to nie znaczy, że to moje pomoże tobie. Każdy jest inny, każdy potrzebuje indywidualnej diagnozy. Kolejny, bardzo ważny, jak nie najważniejszy punkt, umiejętne zarządzanie procesem treningowym i regeneracją. Umiejętne, jeszcze raz powtórzę, zarządzanie procesem treningowym i regeneracją. O tym mówiłem już wielokrotnie. Pamiętajcie, trening polega na tym właśnie umiejętnym zarządzaniu obciążeniem organizmu treningiem, jednostką treningową i regeneracją. To, jak organizm nasz ten trening zregeneruje. Bo to, że ty zrobiłeś trening, włączyłeś zegarek, na tym się trening nie kończy. Trening się nigdy nie kończy. Cały czas jesteś dwadzieścia cztery na dobę sportowcem, żeby zadbać właśnie o tą regenerację, zadbać o to, co zjesz po treningu, czy się porozciągasz i tak dalej. Dlatego tak ciężko jest być profesjonalnym sportowcem, bo oni muszą być dwadzieścia cztery na siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni roku sportowcami. Gdyby tak było, gdyby to było łatwe, tak jak pstryknięcie palcem, to każdy byłby rekordzistą, mistrzem świata. A właśnie największe pokłady leżą tutaj w tym zarządzaniu, tym obciążeniem organizmu treningiem i regeneracją. Tu macie największe pole do popisu, wykorzystajcie to. A teraz na momencik daj pauzę tego filmu i kliknij tam w opisie filmu, zobacz więcej i uchroń się przed kontuzjami. Kliknij tam w link e-book kontuzji biegacza, kup tego e-booka, ten e-book jest już w Empiku, niech już też będzie u Ciebie. Przedstawiam tam procesy i mechanizmy powstawania kontuzji, przyczyny kontuzji i jest tam ponad sześćdziesiąt ćwiczeń z wytłumaczeniem jak, co i po co i dlaczego robić, więc wiesz, co masz robić. Jak już mówiliśmy o zarządzaniu treningiem, no to bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o trening, periodyzacja. Mało kto też to rozumie. Periodyzacja, czyli okresowe manipulowanie obciążeniami treningowymi, czyli w skrócie nie łupiemy na jedno kopyto, ciągle robimy interwały, ciągle biegamy albo tylko sam rozbiegamy, albo ciągle tylko siłka biegowa, albo nie daj Boże ciągle na każdym treningu e, zajeżdżanie się na każdy trening w trupa, każdy trening jest zawodami. Okresowe manipulowanie obciążami, obciążeniami treningowymi. Nigdy nie da się być sto procent w topie formy. Trzeba zadbać o ten okres budowania bazy tlenowej, siłowej, ćwiczenia, potem wprowadzenie w tą średnią intensywność, wyższą, I tak dalej. Manipulowanie tymi jednostkami treningowymi. Mamy olbrzymi wachlarz e, bodźców treningowych, które znacie, korzystacie z nich, ale wykorzystajcie to w odpowiednim momencie, a nie, że wszystko wrzucacie do jednego wora albo robicie tylko jedno na jednej rzeczy się zafiksowaliście i tłuczecie to na maksa, nie? Periodyzacja, zmienność. Rzecz, którą znacie, robicie albo robicie tylko wtedy, kiedy pojawia się kontuzja. Rolowanie, automasaż. Pamiętajcie, to rolowanie regularnie. Lepiej zrobić mniej kilometrów, a zadbać o te czynniki poza bieganiem, poza stricte takie biegowe, które właśnie przygotują nas do treningu, zabezpieczą przed kontuzjami i poprawią efektywność naszych treningów, czy chociażby też jakość naszego życia, bo jak gdzieś nas coś nie boli, to jest lepiej, więc rolujcie się. Kiedy? Przed treningiem i po treningu. O tym mówiłem już wielokrotnie, odszukajcie sobie w moich materiałach o rolowaniu. Rozgrzewka, bardzo ważny element. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć osób, które przychodzą do mnie na pierwszy trening, zawsze zadaję to pytanie, jest to moje ulubione pytanie. I co, robiłeś kiedyś taką rozgrzewkę, która miała tyle ćwiczeń, tak tyle trwała? Tyle trwało, no dziesięć piętnaście minut to jest nic. No nie, no właśnie. Róbcie tę rozgrzewkę, zadbajcie tam o ćwiczenia koordynacyjne, oddechowe, elementy techniki biegu. Dobra rozgrzewka powinna zamie-, e, zawierać ćwiczenia oddechowe, stabilizacyjne, aktywujące. I pamiętajcie, ważna rzecz. E, kiedy robić tę rozgrzewkę, też już o tym mówiłem, ale kolejna ważna rzecz to, żeby ta rozgrzewka odzwierciedlała Wam Waszą dyscyplinę, którą biegamy. Jeżeli my biegamy, to nie tarzajcie się po trawie i tam gdzieś tam jakieś dziwne rzeczy róbcie, tylko róbcie takie rzeczy, które przygotują Wasze stawy do tego ruchu, do którego są przygotowane. Więc broń Boże, nie róbcie na przykład krążeń kolanami. E, tutaj taka kolejna rzecz, którą wyprzedzam o rozgrzewce. Nie róbcie krążeń kolanami. Więcej o rozgrzewce również znajdziecie u mnie w materiałach moich na YouTubie. Rozciąganie. Rozciąganie. E, każdy dobrze wie, że trzeba robić i nie każdy robi. Kiedy robić? Po treningu oczywiście mówiłem, jak wykonywać, że to minimum dwie minuty, nie może wywoływać dolegliwości bólowych, nie może boleć, nie szarpiemy, to wszystko wiecie, ale róbcie to regularnie. Jakie ćwiczenia? Nie macie czasu? Macie czas, tylko wiedzcie, kiedy to robić i róbcie to. Pamiętajcie o tym rozciąganiu. Masz mało czasu, no to tak jak mówiłem, trzy mięśnie, które, mięsień, który najbardziej pracował, okolica kontuzji i mięsień, który mamy na przykład przeciążony statycznie w pracy. Nie? Te trzy mięśnie razy dwie minuty to masz sześć minut, razy yy, dwie nogi to masz dwanaście minut. Co to jest dwanaście minut? To jest nic, a w tym czasie możesz, jeżeli dobrze wiesz, jeśli chodzi o co, o co chodzi w rozciąganiu, o tym mówiłem już wielokrotnie, no to możesz w tym czasie odpowiadać na maile, rozmawiać, więc wykonujesz dalej swoją gdzieś tam czynność dnia codziennego czy pracę, nie tracąc na czasie, więc da się połączyć i rozciąganie, i odpisywanie na maile. To jest banał, tylko po prostu trzeba chcieć, więc nie mów, że nie masz czasu na rozciąganie, bo kiedyś będziesz musiał się rozciągać, jak cię złapie kontuzja, jak coś cię będzie bolało, jak ci fizjoterapeuta, fizjoterapeutka będzie kazała, będziesz musiał się rozciągać prędzej czy później, lepiej robić to wcześniej.
Tempo naszych treningów i rozbiegań, intensywność, patrzenie na tętno. Korzystajcie z tych zegarków. Macie te drogie, super wypasione za tysiące złotych zegarki, które mają funkcję płacenia, muzyki, jakieś tam śledzenie, bajery, satelity, srity, nie wiadomo co jeszcze. Ale korzystajcie z tego. Włączcie sobie w zegarkach Autolab, żeby co kilometr Wam pikał, żeby patrzeć, czy nie biegniecie za szybko, jak to tętno wygląda, żeby to monitorować. Ja restytucję, czyli spadek tętna po minucie, jak szybko spada, do jakiej wartości, czy jesteśmy przetrenowani, czy nie. Oglądajcie to, wykorzystujcie, wyciągajcie wnioski, a nie zastanawiajcie się nad jakimiś takimi dodatkowymi barierami, jak ten czas kontaktu stopy z podłożem, jakieś kadencje i tak dalej. Proste rzeczy, skuteczne i wyciągajcie z nich wnioski. Tempo, intensywność, tętno. Trening siłowy, stabilizacja, ćwiczenia funkcjonalne i tak dalej. Bardzo ważna rzecz, bo jeżeli mamy słabe pośladki, no to prędzej czy później biodro nam strzeli albo kolano i tak dalej. Oczywiście im silniejszy mięsień, tym lepszy mięsień, mniej potrzebuje energii do wykonania danej pracy. Wiadomo, wiecie, kontuzje, nie kontuzje, efektywność naszego biegu, to jest też, co powinno Was interesować. Im lepiej mamy, lepszą mamy stabilizację miednicy, lepsza praca mięśni krótkich stopy, to mamy lepsze odbicie, lepsza efektywność naszego biegu, mniej się męczymy, mniej zużywamy tlenu i na przykład ściany na maratonie i tak dalej. Czy chociażby umiejętne wykorzystanie e, pracy naszych kończyn dolnych, czy utrzymanie tej prędkości i nie siadanie. Że ktoś często mówi, że potrafię biec szybko, ale nie mogę tego utrzymać na przykład na dyszkę, na piątkę w półmaratonie, nie? No to to jest właśnie trening siłowy i też parę elementów innych, które związane jest stricte z treningiem e, biegowym. Tam widzicie, stoją buty, odpowiednio dobrane buty, nie pod kolor, nie pytajcie na Facebookach, strukach i innych y, bzdetach, tylko dobieramy stopy indywidualnie do naszej y, stopy, buty do naszej stopy. Czy to nam się stopa zapada do wewnątrz, na zewnątrz, jak robimy przysiad, czy wygląda on koślawo, czy kolana nam się zbiegają, czy ściąga nas na którąś stronę, czy pięty uciekają do wewnątrz, czy achillesy są pogrubione, jak biegamy, czy mamy dłuższe nogi i tak dalej. To wszystko musicie wziąć pod uwagę. O dobieraniu butów również mówiłem, znajdziecie u mnie tutaj na kanale. Pamiętajcie, to jest podstawa, to jest pierwsza rzecz, która ma kontakt z podłożem, czyli nasza biedna stopa, która sześćset pięćdziesiąt do osiemset pięćdziesiąt razy uderza o podłogę na jednym kilometrze. To co dopiero razy masa ciała, razy kilometry i powtarzamy to, powtarzamy, więc dbajcie o dobre, dobrze dobrane buty. Używaj mózgu. Tak, używaj mózgu. Zaraz ktoś się znowu obrazi albo da łapkę w dół, bo takie osoby się zdarzają. Używaj mózgu. Jeżeli miałeś problemy ze ścięgnami Achillesa, to nie pakuj się na jakieś szybkie odcinki, gdzie jest ślisko. Albo nie pakuj się na biegi górskie pod górę, gdzie mocno dostanie twoje ścięgna Achillesa jeszcze śnieg. Jeżeli e, wiedziałem, wiesz, że masz jakieś problemy, kontuzje z czymś tam, no to nie skracaj rozgrzewki. Zrób tą rozgrzewkę dobrze, zadbaj o ćwiczenia, rób te ćwiczenia regularnie. Myśl, chodź do fizjoterapeuty, wykonuj to, co on mówi, a nie e, brak cierpliwości na już, na szybko, na teraz, szybkie bieganie i mocne bieganie, czy nie wiadomo jakie inne rzeczy.
Inteligentna polityka startowa, chociaż w obecnych czasach pandemii nie ma tych startów za dużo, ale pamiętajcie o tym. Co myślę o koronie, wszyscy już doskonale wiedzą o koronie e, maratonów, półmaratonów i innych dziwnych rzeczach, ale wracając tutaj już do maratonu na przykład. Często jest tak, że ktoś biegnie maraton z kontuzją, z chorobą i tak dalej. No, co tobie to da? Nic tobie to nie da. Złapiesz kontuzję, przeciążysz się, zarżniesz, nie osiągniesz takiego efektu, jakbyś chciał, a to, że ty nie pobiegniesz, nic się nie stanie. Nie wystartujesz w biegu na piątkę, na dychę gdzieś tam, nic się tobie nie stanie. Nie obetną tobie stypendium, nie odejdzie od ciebie sponsor, nie dostanie, nie, nie zaprzepaścisz e, sytuacji dostania się na Igrzyska Olimpijskie, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Polski. Nic się kompletnie nie stanie. Za rok możesz pobiec dokładnie to samo, to się nic nie zmieni. Tu już nie ma tak, e, też to nie jest tak jak w wieku młodzieńczym, że ten wiek, e, różnice roku robiły dużą różnicę. Tutaj to nie jest jakaś taka wielka e, różnica, więc nic się nie stanie, jak pobiegniesz dany start za rok, a będziesz do niego lepiej przygotowany, lepiej przygotowana bez kontuzji, bo stając na starcie już z jakimś bólem, z niepewnością, z chorobą, e, nigdy nie będzie się to kończyło dobrze. A nie powinniśmy dopuszczać do takiej sytuacji, że stajemy na starcie z jakimś niepokojem, z bólem, z czymś. Pamiętajcie o tym. Wasze zdrowie jest jedno, a to, czy pobiegniecie w tym roku, czy za rok, nie ma kompletnie żadnej różnicy. Najważniejsze jest w bieganiu, tak jak już mówiłem wielokrotnie, cierpliwość. I tego się trzymajcie, bądźcie cierpliwi i tej cierpliwości Wam życzę. Polecam Tobie film z ćwiczeniami na ból kolana, ból kolana pod rzepką, ból w okolicy więzadła rzepki, czy na kontuzję kolano skoczka. Ten film się pojawia gdzieś tutaj. Z Tobą był Paweł Matner, fizjoterapeuta i trener biegania. Dziękuję za oglądanie. Biegajcie i bądźcie zdrowi. Właśnie bądźcie zdrowi. Pozdrawiam. Cześć!